Cztery mecze, cztery zwycięstwa, dwanaście zdobytych punktów, dziesięć goli strzelonych i tylko jedna bramka stracona. Tak prezentuje się dotychczasowy bilans Ł K S-u za kadencji Ryszarda Robakiewicza i w tym odcinku wyjaśnię Wam, jakie zmiany wprowadził ten trener do gry Ł K S-u, skąd tak drastyczna zmiana, jeśli chodzi o grę i wyniki łódzkiego klubu sportowego, a także jakie wnioski na przyszłość mamy i możemy wyciągnąć właśnie z kadencji Ryszarda Robakiewicza. To wszystko w tym filmie. Zapraszam. Rozpoczynając chronologicznie od początku, no to gdy Ryszard Robakiewicz trafił i obejmował stanowisko trenera pierwszej drużyny Ł K S-u, no to jednak wydaje mi się, że mało która osoba zakładała, że te wyniki, rezultaty osiągane za kadencji tego szkoleniowca będą aż tak dobre. Oczywiście jakby przez to musicie dzielić tak naprawdę cały ten film i to jest jakby bardzo ważny kontekst, o którym nie możemy zapominać, że gdy Ryszard Robakiewicz obejmował Ł K S na ostatnich pięć kolejek tego sezonu, to już w momencie przyjścia tego trenera, który zastępował Ariela Galano, było matematycznie wiadomo, że Ł K S nawet tych matematycznych, iluzorycznych szans nie ma na wejście do baraży, na zakończenie tego sezonu w pierwszej szóstce, więc jednej, z jednej strony to był trudny moment, gdy Ryszard Robakiewicz obejmował Ł K S, bo to jest dla niego pierwsza praca, jeśli chodzi o pracę samodzielnego trenera jakiejkolwiek drużyny piłkarskiej, wcześniej tylko w sztabach młodzieżowych reprezentacji Polski, a w Ł K S-ie no od tego sezonu jest Ryszard Robakiewicz, więc to dla niego był trudny moment, tak samo trudnym momentem było podniesienie tej drużyny, ale też trudnym momentem było ogólnie gra tej drużyny, bo pamiętam jak doskonale jak źle Ł K S prezentował się właśnie za kadencji Ariela Galano, zwłaszcza no w tym ostatnim spotkaniu chociażby z G K S-em Tychy, gdzie ta pierwsza połowa była po prostu katastrofalna, więc pod tym kątem był to trudny moment, ale z drugiej strony na pewno też sytuacja, w której obecnie znajduje się Ł K S, czyli to, że już nie musisz się bić o baraże, że presja z ciebie zeszła, bo tak naprawdę Ł K S ten sezon przegrał no już zanim, na, na długo zanim Ryszard Robakiewicz objął drużynę Ł K S-u, więc automatycznie niby to była trudna sytuacja, ale z jednej strony ta presja spadła i też Ł K S po prostu może sobie pozwolić na lepszą, skuteczniejszą, bardziej odważną grę, no bo Ł K S wie, że nawet jak powiedzmy w tej sytuacji by przegrał jak, jakiś mecz w końcówce tego sezonu, to on już i tak nie byłby tak istotny, nie przekreśliłby tego sezonu Ł K S-u, bo, bo ten sezon został przegrany wcześniej, zanim właśnie Ryszard Robakiewicz został trenerem Ł K S-u. To niby jest trochę drobnostka, bo i tak jakby to nie zmienia całego odbioru tego filmu i tej pracy Ryszarda Robakiewicza, którą wykonał w Ł K S-ie, do tego jeszcze przejdę, ale mimo wszystko warto o tym pamiętać, że na pewno to była jakaś okoliczność sprzyjająca Ł K S-owi w ostatnich kolejkach tego sezonu. No ale właśnie, przechodząc do meritum, no to co takiego Ryszard Robakiewicz zmienił w Ł K S-ie? Na pewno trzeba rozpocząć od mentalności, generalnie właśnie tej sfery mentalnej, atmosfery i, i relacji w drużynie, bo to jest kwestia często może pomijana, no bo trudno może powiedzmy po poszczególnym jednym meczu, zazwyczaj skupiamy się na taktyce, na strategii, na grze indywidualnej Piłkarzy, na to, jak wygląda pierwsza, druga połowa, no ale jednak kwestia atmosfery i tak dalej to jest po prostu no szersze spe- spektrum. Tego nie, nie ocenimy przez pryzmatu jednego spotkania, jednej konferencji czy, czy jednej sytuacji, ale mimo to no widać, że zdecydowanie lepsza atmosfera po prostu panuje w drużynie Ł K S-u za kadencji Robakiewicza, że te relacje z piłkarzami są chyba po prostu zdrowsze, bo ogólnie można było odnieść takie wrażenie w minionych miesiącach, to jest przynajmniej moja diagnoza i kilka osób to podziela, do czego jeszcze przejdę, że największą bolączką, kłopotem Ł K S-u, gdy, gdy Ł K S no, przegrywał te mecze, zarówno za kadencji Jakuba Dziółki, jak i za kadencji Ariela Galano, no to głównym problemem nie, nie, oczywiście była gra piłkarzy, ale to nie było tak, że Ł K S miał niedowagę, że Ł K S-owi brakowało piłkarzy o wysokiej jakości, bo nawet tak no szybko patrząc na tę kadrę, Aleksander Bobek ostatnio zawodził, no ale wciąż to jest bardzo utalentowany bramkarz, a przecież w kadrze mamy nadal Łukasza Bombę, który widzimy, jak ostatnio dobrze się prezentuje. Piotr Głowacki, Kamil Dankowski, jednak dwójka bardzo doświadczonych zawodników, Sebastian Rudol i Lewent Glenn, obaj doświadczeni występowali na poziomie Ekstraklasy. Kupczak, Hinokio, Mokrzycki, moim zdaniem klub z dolnej tabeli właśnie Ekstraklasy no nie powstydziłby się takiego środka pola, bo zarówno Mokrzycki, a zwłaszcza Hinokio i Kupczak przez wiele, wiele sezonów występowali na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Polsce. Z ostatniego meczu kapitalne wejście Mateusza Wzięcha, do tego Antoni Młynarczyk, wciąż bardzo przebojowy zawodnik, czy Gustaw Norlin ściągnięty z Ligi Szwedzkiej, a na ławce mamy Pirlo, chociażby no żywa legenda Ł K S-u, Hussein Balić, reprezentant Austrii, były i też występy i gole w europejskich pucharach, w Lidze Konferencji, w Lidze Europy, Maksymilian Sitek prezentujący się z bardzo dobrej strony z ławki rezerwowych, a przecież mamy też kontuzjowanych piłkarzy, jak chociażby Łukasz Wiech czy André Rasa, którzy gdy byli zdrowi, byli w pełni zdrowia, w pełni dyspozycji, to też stanowili bardzo ważne ogniwa w grze drużyny Ł K S-u, więc naprawdę na papierze ta kadra wyglądała obiecująco, ale też o tym mówił Dariusz Melon, że po prostu największym problemem Ł K S-u było chyba to, no i, i taka jest prawda, taka jest chyba pewnie najprawdziwsza, najprawdziwsza diagnoza, że, że ani za kadencji Dziółki, ani za kadencji Galano nie udało się z tej grupy zawodników stworzyć po prostu odpowiednio, odpowiednio funkcjonującego organizmu i, i drużyny, która jest drużyną nie tylko z nazwy, ale faktycznie tak to wygląda na murawie i to, i to był, i to był problem, jeśli chodzi o właśnie Ł K S w minionych miesiącach, to uważam była jedna z głównych przyczyn, jeden z głównych czynników, który wpłynął na to, że ten sezon zakończył się dla Ł K S-u tak, a nie inaczej, no czyli w środku tabeli pierwszej ligi. No i tutaj trzeba powiedzieć, że Ryszard Robakiewicz trafnie, trafnie zdiagnozował ten problem, bo on tutaj na pewno podniósł te morale w drużynie Ł K S-u. No i z czego może to wynikać? No szczerze mówiąc, odpowiedź jest prosta pod tym kątem, że uważam po prostu, że piłkarze Ł K S-u lubią i cenią Ryszarda Robakiewicza. I o co mi chodzi, że, że Ryszard Robakiewicz faktycznie jakby walczy o tych piłkarzy i chce po prostu i jakby zasłużył na tę dobrą opinię, którą ma wśród zawodników, tak to można odbierać, bo chociażby w zasadzie na każdej konferencji prasowej czy jakiejś publicznej wypowiedzi Ryszard Robakiewicz pod, podkreśla to, że te dobre wyniki są zasługą dobrej postawy zawodników i tego, jak realizują polecenia i, i zadania, które są im powierzone przez sztab szkoleniowy. To jedna kwestia. Druga kwestia jest po prostu taka, że do czego też dojdę, Ryszard Robakiewicz jakby, no nie wiem czy w porozumieniu z zawodnikami, bo nie wiem jak tutaj wyglądał ten cały proces, ale na pewno wreszcie dostosował styl gry do zawodników i oni jakby wreszcie wiedzą, jak mają grać w piłkę i to jest to, co chce grać zarówno trener, a, a, ale także chcą tak grać piłkarze. To nie jest tak, bo no jakby do tego też przejdę bardziej do strony taktycznej, ale trochę zdradzając, no to mam wrażenie, że zarówno za kadencji Dziółki, jak i Galeano to było tak, że, że nie taktyka została dopasowana do piłkarzy, tylko piłkarze, którzy wcale niekoniecznie pasowali do danego stylu gry, no na siłę byli upychani, jakby wiecie, brani pod poddaną taktykę, która wcale nie wypalała, a Ryszard Robakiewicz jakby to, to pogodził i po prostu wreszcie sprawił, że to jest taki styl gry, który przyjemnie ogląda się zarówno nam, kibicom, przyjemnie się w tym uczestniczy piłkarzom, a z perspektywy trenera no przynosi on dobre wyniki, dobre rezultaty, bo te wyniki zwycięstwa się, się zgadzają, ale generalnie te mecze Ł K S-u po prostu stoją na wysokim poziomie, a także dobór, dobór selekcja kadry, o tym też trzeba powiedzieć, że mam wrażenie, to jest niby najprostsza rzecz, albo jedna z najbardziej banalnych, którą można w ogóle powiedzieć, ale pamiętam, że gdy Ryszard Robakiewicz obejmował Ł K S, to od razu zapowiedział, że chce właśnie dopasować ten styl gry do zawodników, to pierwsza kwestia, a druga kwestia jest taka, że będą grać ci, którzy najlepiej będą wyglądać w meczach i na treningach. Niby to jest kompletna oczywistość, ale w Ł K S-ie wcale tak nie było w ostatnich miesiącach, bo pamiętam chociażby przypadek Pirulo, no przecież wy też doskonale pamiętacie, że on przez no pół roku naprawdę, no Ł K S grał w dziesiątkę, mając Pirulo w podstawowym składzie, tak to trzeba określać, bo ten piłkarz no wyglądał i jakby ze wszystkich stron było widać, że jest pod formą, że, że to nie jest optymalny czas Pirulo, a mimo to za wszelką cenę Jakub Dziółka go wpuszczał i nawet nakładał na niego presję bycia kapitanem drużyny, no co kompletnie nie wypalało. Ryszard Robakiewicz jakby przede wszystkim patrzy na to, jakich zawodników wyselekcjonować, którzy grają najlepiej, ale to też nie jest tak, że powiedzmy, no co znowu było za kadencji Jakuba Dziółki, co się powtarzało, że pierwszy skład to jest jedna drużyna i to jest jakby jedna drużyna Ł K S-u, a rezerwowi, ławka rezerwowych i zmiennicy to jest druga drużyna, że nie było tego przepływu, że w zasadzie powiedzmy jak Ł K S grał w sobotę mecz, no to w poniedziałek albo we wtorek będąc piłkarzem na ławce rezerwowych byłeś w zasadzie pewny, że niezależnie od tego jak się zaprezentujesz i tak nie zagrasz, albo jeśli zagrasz, no to ewentualnie wejdziesz na ostatnie minuty. A tutaj też co podkreśla Robakiewicz, że dla niego drużyna to jest całość, to nie jest tylko pierwsza jedenastka, ale też zawodnicy będący poza kadrą meczową, czy, czy, czy znajdujący się częściej na ławce rezerwowych i tak faktycznie jest, bo, bo też te zmiany przynoszą, przynoszą Ł K S-owi bardzo dobre efekty. No przykład pierwszy z brzegu, no to ostatnie spotkanie z Polonią Warszawa, gdzie w dziewięćdziesiątej szóstej minucie, w szóstej minucie doliczonego czasu gry do drugiej połowy, jacy piłkarze robią akcję na wagę gola, który daje gola Ł K S-owi. Jaka to jest akcja? No to jest akcja dwóch rezerwowych, dwóch zmienników. Piłkę odbiera Maksymilian Sitek, wykłada piłkarzowi, który także pojawił się na murawie w drugiej połowie, Marko Mrwaliewiczowi. Czarnogórzec strzela na wagę trzech punktów, więc o tym warto powiedzieć. To samo chociażby Mateusz Wzięch, który strzela trzy gole z ławki z, ze Stalą Rzeszów i z Ruchem Chorzów i potem wychodzi w podstawowym składzie, mimo że, że wcale to nie była taka oczywistość, że, że ten piłkarz w tym podstawowym składzie Ł K S-u będzie grał. Więc tutaj mówię, przede wszystkim dopasowanie stylu gry do zawodników, taki otwarty dialog, jakby przejrzystość zasad, że naprawdę jeśli nawet nie zagrałeś ani minuty w jednym meczu, to za tydzień, jeśli zaprezentujesz się dobrze na treningach, możesz liczyć na to, żeby pojawić się na murawie i te zasady, ten, te kryteria oceniania są bardzo sprawiedliwe, jeśli chodzi o Ryszarda Robakiewicza. Pewnie gdybym był piłkarzem, to bym to docenił, no jednak takie łączenie, że faktycznie wszyscy są jednością, wszyscy są zawodnikami pierwszej drużyny, a nie, że jedna, jedna drużyna, czyli pierwszy skład to jest jeden byt, a ci, co są na ławce rezerwowych, trochę się, trochę się nie liczą, o tym warto powiedzieć. No jednak mówię, to publiczne chwalenie piłkarzy, no bo chociażby pamiętam, że Jakub Dziółka, okej, w tym było trochę racji na tamten moment, ale na przykład powiedział publicznie otwarcie, że niektórzy piłkarze powinni rozwijać się szybciej. No tutaj jednak dosyć mocno skrytykował zawodników, zresztą było wiadomo, o kogo chodzi, no o tych, co, co nie grają, więc łatwo można było podporządkować te nazwiska. A Ryszard Robakiewicz, jeśli się wypowiada o piłkarzach publicznie, to robi to wyłącznie w pozytywnych nastrojach, no co automatycznie na pewno wpływa pozytywnie na morale drużyny, na morale zespołu Ł K S-u, a też no te, te obrazki po poszczególnych spotkaniach, chociażby ta radość w szatni Ł K S-u po meczu z Ruchem Chorzów, no, no to widać, że to nie jest taka radość wymuszona tylko pod filmik na media społecznościowe, tylko faktycznie, że jest takie połączenie zarówno pomiędzy piłkarzami, jak i właśnie sztabem szkoleniowym i zawodnikami Ł K S-u. I ktoś powie, że to są głupoty, małe rzeczy, ale to jest kwestia kluczowa, no bo potem masz taki mecz z Polonią Warszawa i pamiętam doskonale dwie sytuacje, gdzie dwójka skrzydłowych, Antoni Młynarczyk i Gustaw Norlin, niby w zasadzie już stracili piłkę, ale ostatecznie wyłoskują ją spod nóg rywala, walczą do końca i Ł K S przyjmuje tę piłkę i dzięki temu tworzy dwie groźne sytuacje. To są takie małe rzeczy, no ale po prostu gdy masz trenera, który na ciebie stawia, na ciebie liczy, gdy atmosfera w drużynie jest dobra, no to na pewno to jest podstawa albo po prostu bardzo ważny element, bardzo, bardzo ważny czynnik do tego, żeby drużyna mogła odpowiednio funkcjonować, no bo jak piłkarze mają grać ze sobą, porozumiewać się na boisku, jak ma komunikacja stać na wysokim poziomie, gdy zawodnicy wyglądają jak zlepek ludzi, gdy są poobrażeni na wszystko i, i na wszystkich, a trener do nich po prostu nie trafia z przekazem. No to jest kwestia kluczowa, niby prosta, ale to wprowadził Ryszard Robakiewicz, co tak jak mówię u poprzednich trenerów wcale nie było takie oczywiste. I trzeba przejść jeszcze, oczywiście nie da się nie wspomnieć o kwestii taktyki, kwestii ustawienia na murawie, ale to jest po części niesamowite, że Ryszard Robakiewicz, no dokonał bardzo takich rozsądnych zmian, ale to nie są żadne zmiany odkrywcze. Generalnie jakbym miał ocenić, podsumować jednym zwrotem tę kadencję Ryszarda Robakiewicza, to jest taka pochwała prostoty, jeśli chodzi o, o, jeśli chodzi o tego trenera, no bo mówię, poprawienie relacji w drużynie, niby podstawa, ale, ale to wcale nie było takie oczywiste. Ryszard Robakiewicz to zrobił i przynosi to zdecydowanie pozytywne efekty. To samo możemy powiedzieć o taktyce Ł K S-u, bo tak jak mówię, to był problem poprzednich trenerów Ł K S-u, że oni nie dopasowywali taktyki do piłkarzy, tylko piłkarze chcieli upchnąć w swojej wizji futbolu i tak dalej, a też po prostu ta taktyka nie do końca trafiała do zawodników, bo doskonale pamiętamy ten, ten schemat, że za kadencji Jakuba Dziółki Ł K S robił, biegał po prostu jakby miał dwunastu piłkarzy, jedenastu piłkarzy Biegała za dwunastu piłkarzy w pierwszej połowie, była agresja, była intensywność i fajnie, bo tak chciał grać ten trener, no ale tak, Ł K S ani tej przewagi zazwyczaj nie wykorzystywał, no bo często było tak, że Ł K S naprawdę dominował albo chociaż przeważał, wyglądał lepiej w pierwszej połowie, ale często kończyło się zero do zera, chociażby z Legią Warszawa w Pucharze Polski. No i co z tego, fajnie Ł K S pobiegał, postarał się, ale gola nie strzelił. Na, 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 na drugą połowę rywal był bardziej wypoczęty, Ł K S był już mocno zmęczony, no i to skutkowało tym, że często w drugiej połowie Ł K S, gdy rozstrzygały się losy spotkania, był wymęczony, rywale to punktowali, zdobywali kolejne bramki w końcówkach i tak Ł K S tracił punkty. I to jakby było cały czas, to nie była kwestia jednego, drugiego, trzeciego spotkania, tylko, tylko na okrągło w zasadzie po, powtarzał się ten schemat, że Ł K S w pierwszej połowie ruszał na całość, potem już w drugiej połowie nie miał planu, jak w ogóle wykorzystać te siły, no bo często Ł K S stawiał jedną kartę, żeby zaatakować w pierwszej połowie, gdy to się nie udawało, to potem były naprawdę duże kłopoty i to był problem za kadencji Jakuba Dziółki. Ariel Galeano, no ogólnie to była, to była pomyłka, ale komunikacyjnie i taktycznie to też nie wyglądało dobrze, bo to miała być piłka teoretycznie, która by pasowała bardziej zawodnikom, bardziej ofensywna, z większym polotem, z większą fantazją, bo to też był zarzut za kadencji Jakuba Dziółki, że Ł K S miał naprawdę ludzi do grania z przodu, a Ł K S przez, przez kilka dobrych miesięcy nie potrafił za jego kadencji strzelić gola u siebie i często ta gra w ofensywie wyglądała bardzo topornie. Ariel Galeano miał to poprawić, ale on znowu kompletnie rozregulował grę drużyny pod tym względem, że nie było w zasadzie taktyki, nie było żadnych zasad, nie było żadnych ram, norm, w ramach których mieli się poruszać piłkarze i to przyniosło opłakane skutki. Do tego niski poziom treningów albo po prostu niepasujący do Ł K S-u. To, to były takie treningi bardziej w stylu latynoskim, południowoamerykańskim, które mogły się sprawdzić w poprzednim klubie Libertad Ariela Galeano, gdy trenował Oscara Cardozo na przykład, czy Roque Santa Cruza, no to w przypadku takich piłkarzy naprawdę nie musi się im wiele tłumaczyć, ale tutaj na pewno zabrakło takiej jasnej komunikacji, no i też te problemy komunikacyjne, dosłownie Ariel Galeano nie mówił do końca chyba płynnie po angielsku, była ta bariera językowa, no i to wszystko nie zagrało, a gdy piłkarze nie rozumieją trenera, nie, nie akceptują jego wizji i się z nią nie do końca zgadzają, no to to jest najprostszy przepis na to, żeby była katastrofa na boisku, a tutaj po prostu wyraźnie Ryszard Robakiewicz połączył niejako, pożenił te, te dwa style gry i to przyniosło dobre skutki, bo to trzeba powiedzieć, że wydawało mi się zupełnie szczerze mówiąc od początku, tak jakoś sobie wyobrażałem Ryszarda Robakiewicza, że to będzie gra dosyć pragmatyczna. Zresztą tak wyglądało pierwsze spotkanie, wygrane jeden do zera na stadionie Stali Stalowa Wola, gdzie okej, Ł K S pokazał charakter i jak na to, że to był pierwszy mecz właśnie Ryszarda Robakiewicza, że on przed tym meczem przeprowadził jeden trening, jedną odprawę, no, no to ciężko było oczekiwać czegoś więcej, no ale, ale to była gra bardzo pragmatyczna, bardzo też prosta, czasami aż, aż zbyt prosta, no ale potem okazało się, że, że faktycznie to nie jest tak, że Ryszard Robakiewicz chce tutaj nas znowu męczyć jakimś antyfutbolem, no bo pięć do zera z Polonią Warszawa, trzy do jednego z Ruchem Chorzów, jeden do zera z Polonią Warszawa i jak mówi ten trener, i to faktycznie widać, że przede wszystkim Ł K S chce strzelać gole, ale to znowu nie jest takie, wiecie, puszczony samopas jak za kadencji Ariela Galeano, czyli ma być gra efektowna, odważna, ale jednocześnie ma być też efektywność, skuteczność i dobra organizacja gry obronnej, więc Ł K S gra, no jest drużyną naprawdę w miarę kompletną, może Są oczywiście jeszcze aspekty do poprawienia, ale jest drużyną kompletną pod tym względem, że prezentuje się zarówno dobrze w ataku, jak i w defensywie. Też te fazy przejściowe słynne, ale, ale ten moment, gdy Ł K S traci piłkę i wraca na własną połowę do defensywy, to też wygląda dobrze. No i trzeba powiedzieć, że te ataki Ł K S-u są naprawdę zróżnicowane, bo to jest dziesięć goli, no ale te bramki już padały tak, po strzałach zza pola karnego, po rzutach rożnych, po dośrodkowaniach, po wolejach, po kontratakach, po akcjach przeprowadzonych skrzydłem, środkiem boiska, wysokich odbiorach piłki, więc to nie jest tak, że jakiś schemat się powtarza, że jakiś jest jeden piłkarz, do którego jest zagrywana większość piłek, tylko naprawdę ta gra Ł K S-u, te ataki Ł K S-u są naprawdę wielowarstwowe, no i ciężko jest się przeciwstawić takiej drużynie, która ma tak wiele schematów, wariantów na rozegranie tych akcji w ataku. No ale z czego wynika ta wszechstronność? Z tego, że Ł K S wie, co ma robić na murawie, ale to, że Ł K S ma styl gry dopasowany do zawodników, czyli mówię, że tu jest atak, jakby to jest wszystko doskonale połączone, te akcenty ofensywne zgadzają się z defensywnymi, te proporcje są dobrze wymierzone, że gra Ł K S-u ani, jest, ani nie jest zbyt bardzo ofensywna, ani zbyt bardzo defensywna i przez to ogląda się to naprawdę dobrze i, i dzięki temu Ł K S jest powtarzalny, ale nie jest przewidywalny i na pewno o tym warto powiedzieć, ale też ta wszechstronność po prostu wynika tego, że te działania Ł K S-u są bardzo dobrze skoordynowane w punkt. Ł K S doskonale wie, kiedy może pozwolić sobie na więcej, zaatakować większą liczbą zawodników, a kiedy musi bardziej skupić się na dostępie, na obronie dostępu do własnej bramki. Zresztą te dwa warianty oglądaliśmy w meczach Ł K S-u. Pierwszy ze Stalą Rzeszów, gdy, gdy Ł K S naprawdę poczuł krew, poczuł, że może wygrać wysoko, bo Stal Rzeszów wyglądała beznadziejnie. Ł K S już po pierwszych czterdziestu pięciu minutach prowadził dwa do zera, potem Stal szybko na początku drugiej połowy obejrzała czerwoną kartkę. No i potem Ł K S już naprawdę się nie zatrzymywał, rozpędził się, strzelił trzy kolejne gole i wygrał pięć do zera. Strzelił pięć goli w oficjalnym meczu po raz pierwszy od dwa tysiące siedemnastego roku i tu Ł K S już po prostu nie kalkulował, wyczuł rywala, wyczuł jego słabość i poszedł na całość, ale były też takie momenty, gdzie wiedział Ł K S, że musi po prostu poczekać na tę swoją złotą okazję, że nie musi atakować za wszelką cenę, tylko prędzej czy później ten gol po prostu przyjdzie, ale trzeba atakować ze spokojem i z dużą rozwagą. Tak było przeciwko Polonii Warszawa, gdzie Ł K S, mam wrażenie, że mimo niższego posiadania piłki był stroną przeważającą, ale to też nie było tak, że Ł K S atakował, wiecie, hura, hura do przodu, tylko naprawdę jeśli Ł K S atakował, to, to, to robił to wyłącznie w momencie, gdy był przekonany, że ten atak ma szansę na powodzenie. To samo zresztą z pressingiem. Jeśli Ł K S wywierał presję na przeciwniku, atakował pressingiem, to robił to tylko w momencie, gdy mogło zaatakować trzech piłkarzy albo czterech, a nie jeden albo, albo dwóch, bo taki pressing po prostu nie ma sensu, więc tutaj Ł K S doskonale ma wyważone te proporcje pomiędzy ofensywą a defensywą, ale też piłkarze po prostu zazwyczaj mają świadomość i podejmują trafne decyzje co do tego, czy zaatakować bardziej, czy, czy grać bardziej defensywnie. No i przez to Ł K S ogląda się tak dobrze, bo to nie jest piłka ani wyłącznie Ani wyłącznie defensywna, tylko jest wszechstronna. No i takie wszechstronne drużyny po prostu aż chce się oglądać z perspektywy Ł K S-u, a gdy do tego dochodzi waleczność wynikająca też z tych lepszych relacji przy, wśród drużyny, no to naprawdę bardzo przyjemnie ogląda się te cztery ostatnie mecze Ł K S-u i ta seria czterech zwycięstw to nie jest przypadek, tylko pokłosie naprawdę ciężkiej pracy na treningach, bo to też widać. To taka luźniejsza refleksja, ale za kadencji Jakuba Dziółki albo Ariela Galano to ja miałem takie coś, coś takiego, no panowie, ale co wy robiliście przez tydzień na treningach? Jakby za kadencji Ariela Galano nikt nie wiedział, co ma robić. Za kadencji Jakuba Dziółki gramy jeden mecz przez od, od, od czterech miesięcy, mówię, no ka każdy, ka każdy mecz to samo. Pierwsza połowa lecimy do przodu, druga tracimy gola, idziemy, idziemy do tyłu, a za kadencji Ryszarda Robakiewicza no widać, że właśnie, że to wszystko jest wyuczone, że, że to że ten fakt, że piłkarze Ł K S-u wiedzą, mają wyuczone te, te zachowania, pewne, pewne rzeczy, akcje, te schematy akcji są wyuczone, to widać, że, są, że, że to są rzeczy wypracowane na treningach. I to znowu jest bardzo prosta rzecz, no. Piłkarze grają tak i jakby powtarzają rzeczy z treningów, no nic niesamowitego, ale mówię, w Ł K S-ie to nie była oczywistość i widać faktycznie, że to są takie wypracowane schematy, a przecież to też jest niesamowite, że Robakiewicz nie pracuje w Ł K S-ie dwa trzy miesiące, bo my też zawsze mówimy okres przejściowy, obóz przygotowawczy, sparingi, dajmy trenerowi czas, to jest plac budowy, trzeba poczekać, proces. Ryszard Robakiewicz ani dostał sparingów, ani dostał obozu przygotowawczego, nie brał udziału przy, przy selekcji piłkarzy w trakcie okienka transferowego, przyszedł, wypracował, przepracował dobrze, dobrze treningi, okres, który miał, nie narzekał na, na, na kontuzję i tak dalej, po prostu zrobił swoją robotę, tylko tyle, ale aż tyle, jeśli chodzi o pracę tego trenera. No i rozwój indywidualny poszczególnych zawodników, o tym też nie możemy nie powiedzieć po prostu, bo nie rozwinęła się tylko cała drużyna, ale też poszczególni piłkarze. Wiadomo, że to jest krótki okres, na pewno gdyby Robakiewicz trenował dłużej, to jestem przekonany, że wypromowałby, rozwinąłby jeszcze większą liczbę zawodników, ale jakby on jasno podkreśla, że on wierzy w to i taka jest w sumie prawda, że, że, że jest spore grono zawodników po trzydzieści, którzy skończyli trzydzieści lat, a ich też można rozwijać w piłce, jak w życiu tak naprawdę rozwijać się prze, przez całą karierę, przez, przez cały czas i to widać po kadencji tego trenera, bo w tych czterech meczach debiutanckie gole w pierwszej drużynie Ł K S-u strzeliło już czterech piłkarzy. Piotr Głowacki, Mateusz Kupczak, Gustaw Norlin i Mateusz Wzięcha. No a nomen omen, Piotr Głowacki i Mateusz Kupczak właśnie wpisują się w ten model, bo Kupczak ma trzydzieści trzy lata, Głowacki także trzydzieści trzy lata, no i strzelili pierwszego gola w barwach Ł K S-u właśnie za kadencji mm, Ryszarda Robakiewicza. No i na pewno co do tych goli debiutanckich, tu tutaj Mateusz Wzięch jest dużym wygranym kadencji tego trenera. Trzy gole ostatnio, naprawdę niezłe wejście w pierwszym składzie z Polonią Warszawa, a to przecież był piłkarz, który jeszcze rok temu biegał po boiskach trzeciej ligi w barwach Sokoła Kleczew. No ale to jest właśnie powrót do tego z punktów, o których mówiłem, że Ryszard Robakiewicz nie patrzy na dokonanie, nie patrzy na nazwisko, wyglądasz dobrze, strzelasz gole, no to możesz wyjść w podstawowym składzie. Tutaj nie ma, wiecie, gry za zasługi i tak dalej, więc na pewno na tym Mateusz Wzięch korzysta. No i ten piłkarz może być na pewno wdzięczny trenerowi Ł K S-u, że tak chętnie postawił na niego, bo to wcale nie było takie oczywiste. No ale nie wiem, czy jeszcze większym wygranym od właśnie Mateusza Wzięcha nie jest Ryszard Robakiewicz. Oczywiście to jest inna kwestia, bo wiemy, że Za bramkarzy, za golkiperów w ŁKS-ie odpowiada Michał Zapart, więc on na pewno miał tutaj sporo do powiedzenia, ale tak czy siak ta decyzja o tym, żeby właśnie przywrócić na pozycję numer jeden w bramce ŁKS-u Łukasza Bombę kosztem Aleksandra Bobka była dla mnie mimo wszystko swego rodzaju zaskoczeniem, bo Bobek oczywiście miał gorszy okres, no ale wydawało się, że to już jest bramkarz nietykalny, który, który dogra ten sezon jako pierwszy golkiper ŁKS-u. Tutaj nie, od początku, od pierwszego meczu Ryszard Robakiewicz postawił na Łukasza Bombę, no ale to znowu był strzał w dziesiątkę. Okej, Bomba też nie miał wiele, wiele do, do obrony, nie miał wiele okazji do wykazania się w tych meczach, bo ta defensywa też funkcjonuje po prostu na tyle dobrze, że, że Bomba nie musi często interweniować, ale mimo wszystko trzynaście obron, cztery mecze, trzy czyste konta, tylko jedna bramka stracona, gdzie, gdzie przy tym golu Miłosza Kozaka w meczu z Ruchem Chorzów, to nie on zawinił, tutaj miał niewiele do powiedzenia przy tamtym uderzeniu Łukasz Bomba, no ale też gdy, gdy musi interweniować ten bramkarz, no to wygląda fantastycznie. No przecież ta interwencja z końcówki spotkania chyba z dziewięćdziesiątej dziewiątej minuty z Polonią Warszawa, to gdy jak struna wyciągnął się Łukasz Bomba i końcówkami palców tutaj przesunął piłkę lecącą w kierunku bramki nad poprzeczkę, sparował ją na rzut rożny, no to była po prostu klasa światowa, jeśli chodzi o interwencję tego bramkarza i to także jest zawodnik, który bardzo mocno skorzysta na kadencji tego trenera, więc nie tylko drużyna, ale też poszczególni piłkarze, oni zdecydowanie pozytywnie rozwijają się za kadencji Ryszarda Robakiewicza. Niestety, jak to w ŁKS-ie bywa, w tej beczce miodu musi być łyżka ciegciu, bo niestety Ryszard Robakiewicz nie będzie mógł prowadzić ŁKS-u w przyszłym sezonie. Wynika to z kwestii prawnych, z kwestii licencyjnych, bo Ryszard Robakiewicz nie jest uprawniony, nie ma licencji UEFA Pro, nie jest nawet na kursie, bo, bo nowa edycja kursu startuje dopiero w końcówce tego roku. No a obecnie jest uprawniony do bycia trenerem pierwszej drużyny ŁKS-u wyłącznie dzięki temu, że wcześniej pracował w sztabie szkoleniowym asystent, jako asystent właśnie Jakuba Dziółki i Ariela Galano. Szkoda, bo zapewne gdyby Robakiewicz miał te papiery, te uprawnienia, to byłby jednym z najpoważniejszych kandydatów do tego, żeby na stałe prowadzić ŁKS w nadchodzących rozgrywkach, bo to jego dotychczasowa praca jest po prostu kapitalna. Ale też uważam, że nie ma co, wiecie, teraz przekreślać, że skoro Robakiewicz nie zostanie na dłużej, to w zasadzie te pięć meczów, cztery dotychczasowe trzeba wyrzucić do kosza. No jednak niewiele po, po tej kadencji zostanie, zostanie wiele pozytywnych wydarzeń, trafnych decyzji i cennych wniosków na przyszłość, no bo chociażby ten mecz wygrany na Stadionie Śląskim trzy do jednego z Ruchem Chorzów, no ja to, te, te, tego meczu po prostu nie zapomnę do dziś, tak sobie o tym myślałem ostatnio, że chyba od niemal dwóch lat, od tej bramki w doliczonym czasie gry Angela Hotiego na wagę zwycięstwa z Pogonią Szczecin, tego, ja takiego momentu jako kibic ŁKS-u po prostu nie przeżyłem i nie wiem, czy, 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 czy przeżyję w najbliższym czasie, bo to te, te ostatnie dwadzieścia minut z Ruchem Chorzów to był jakaś kompletna abstrakcja, kompletny absurd i to w pozytywnym tego słowa znaczeniu, a wnioski też pozytywne zostaną na przyszłość, bo chociażby taki główny wniosek generalnie tutaj odniesienie do, do całego filmu, ale że te relacje w drużynie są naprawdę kluczowe i zobaczymy, kto zostanie nowym trenerem ŁKS-u. Mówi się o Szymonie Grabowskim, o, o też o Grzegorzu Szoce, o Pawolu Stanio z Górnika Łęczna. Zobaczymy, który z tych trenerów, każdy ma doświadczenie na poziomie pierwszej ligi. Zobaczymy, ale wydaje mi się, że niezależnie od tego, kto będzie nowym szkoleniowcem Ł K S-u, kto przejmie schedę po Ryszardzie Robakiewiczu, no to taką ważną właśnie kwestią będzie to, czy oni będą sobie w stanie zjednać tych piłkarzy, tak jak to zrobił Ryszard Robakiewicz, bo ta kadencja też potwierdziła moim zdaniem, że problem leżał w piłkarzach, ale nie w ich umiejętnościach, tylko w ich podejściu, w tym, jakie były relacje międzyludzkie, interpersonalne w drużynie Ł K S-u, to zdecydowanie naprawił, polepszył Ryszard Robakiewicz i nowy trener też będzie musiał się na tym skupić, bo na pewno z tych wszystkich aspektów wydaje mi się, że ta sfera mentalna i właśnie interpersonalna no jest najważniejsza, jeśli chodzi o kadencję Ryszarda Robakiewicza, a on też zapewne zostanie w Ł K S-ie jako asystent, więc te wnioski, które i, i to w jakim stopniu poznał piłkarzy jako trener pierwszej drużyny, będzie mógł jeszcze wiecie, służyć w kolejnych sztabach szkoleniowych jako asystent, więc tutaj Ł K S na pewno nic nie traci. No i miejmy nadzieję, że w najbliższą niedzielę będzie godne pożegnanie, wysoka wygrana ze Zniczem Pruszków, no i że ten bilans stuprocentowego odsetka zwycięstw, jeśli chodzi o kadencję Ryszarda Robakiewicza, zostanie podtrzymany, bo naprawdę okej, szkoda, że tak późno, ale jednocześnie no na pewno krótka, ale mimo to bardzo pozytywnie i bardzo intensywnie zostanie zapamiętana ta kadencja Ryszarda Robakiewicza, bo to, co mógł zrobić ten trener, no to naprawdę wycisnął maksa z drużyny Ł K S-u w końcówce tego sezonu Ryszard Robakiewicz i za to, i za to należą mu się po prostu brawa, zwłaszcza że to jest jednak no ŁKS-iak z krwi i kości, ja wiem, że to jest, że to jest ograne, ograne słowo, ograne hasło, ale jednak były piłkarz Ł K S-u w latach osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt osiem w lidze jako napastnik ponad sto pięćdziesiąt meczów, niemal, jeśli się nie mylę, czterdzieści goli, więc, więc naprawdę jako piłkarz zapisał swoją kartę Ryszard Robakiewicz i zrobił to także jako trener. A jeśli chcielibyście więcej dowiedzieć się o ostatnim spotkaniu Ł K S-u, wygranym jeden do zera z Polonią Warszawa na wyjeździe w przedostatniej kolejce tego sezonu pierwszej ligi, to zachęcam do obejrzenia filmu, który już teraz pokazuje się na środku waszego ekranu. Tutaj przeanalizowałem i prze... Tutaj podsumowałem i przeanalizowałem to spotkanie. Zapraszam do oglądania.